Cześć. Załóżmy, że chcemy sobie dobrać wpust. Mamy już zadane takie oto parametry: dwieście niutonometrów przenoszonego momentu skręcającego, wał o średnicy nominalnej trzydziestu pięciu milimetrów, a naciski dopuszczalne wynoszą czterdzieści dziewięć megapaskali. Więc możemy sobie teraz przejść do tabel, które nam pozwolą dobrać wymiary naszego wpustu. Wiemy, że wał ma trzydzieści pięć milimetrów i szukamy sobie po naszej średnicy nominalnej D, gdzie nam się to mieści. Widzimy, że to będzie ten wiersz. Możemy sobie przepisać, że to będzie wpust dziesięć na osiem i będziemy dobierać naszą długość wpustu L, więc możemy sobie teraz zapisać, że mamy B na H na L, to mamy dziesięć na osiem i L musimy dobrać. Mamy na to bardzo prosty wzór. Wiemy, że L zero musi być większe bądź równe dwa razy moment skręcający, średnica nominalna razy naciski dopuszczalne razy wysokość naszego wpustu na dwa, no i razy ilość naszych wpustów, oznaczył sobie jako Z. I w zasadzie mamy już tutaj od razu nasze dane, żeby sobie wszystko policzyć. Więc możemy sobie tutaj podstawić, że mamy dwa razy nasz moment skręcający. No, stosujemy taką konwencję, że mamy zamiast newtonometrów, to mamy newtonomilimetry, ponieważ no, taka jednostka nam pozwoli, żeby wynik był w megapaskalach zawsze i wszystko nam się było ładnie skracało. Więc dopisujemy sobie trzy zera, wpisujemy naszą średnicę nominalną razy naciski dopuszczalne, mamy czterdzieści dziewięć megapaskali, razy nasza wysokość na dwa, czyli cztery, no i razy mamy mieć jeden wpust, więc Z będzie wynosiło jeden. Daje nam to wynik pięćdziesiąt osiem przecinek trzy milimetra.
Wiemy, że to jest nasze L zero minimalne i ono musi być większe lub równe. Więc możemy sobie teraz sprawdzić w naszych tabelkach, czy nam się to mieści w naszym przedziale. Mamy mieć pięćdziesiąt osiem przecinek trzy minimum. No widzimy, mieści się. Następnie co? No to jak będziemy tego szukali gdzieś, jaki ten wpust ma być, to znajdziemy sobie jakąś stronę producenta i na przykład ja sobie znalazłem taką oto stronkę. Mamy wpusty według takiej oto normy i mamy już podane, że ma to być dziesięć na osiem na L i nasze L musimy wybrać z takiego oto szeregu, ale mamy L zero. Też do tego musimy wrócić. Co musimy zrobić, żeby mieć duże L? No otóż musimy do tego L zero dodać nasze B. I nam to daje wynik sześćdziesiąt osiem przecinek trzy. Robimy to ze względu na to, że wpust ma zaokrąglenia. My policzyliśmy sobie odległość L zero, tą, którą uznajemy za część pracującą, a nasze L to jest cała długość wpustu. Więc wiemy, że jeżeli tutaj mamy B, no to jest to właśnie połowa z tego tutaj, no i tu jest druga połowa z tego, więc możemy sobie dodać całe B. Wracamy sobie do naszego typu szeregu i widzimy, że następny, który mamy, to jest L siedemdziesiąt. Więc możemy sobie zapisać, że nasz wpust, którego szukamy, to jest wpust B H L i mamy tutaj dziesięć na osiem na siedemdziesiąt. I w ten prosty sposób dobraliśmy sobie wpust, który potrzebujemy, żeby przenieść moment skręcający na takim oto wale.